Pokażę wam, jak w grze Gwiezdne Wojny Squadrons zdobyć trofeum na krawędzi. Wchodzimy tutaj na grę wieloosobową i szkolenie bitwy flot przeciwko S I Solo, losowa mapa, strona najlepiej Imperium Galaktyczne, poziom trudności łatwy, krzyżyk. Gdy już zaczniemy grać, dajmy sobie strzałkę w lewo, aby uzupełnić sobie moc. I teraz, trzymając lewą gałkę, wbijamy się w nasz gwiezdny niszczyciel, aby nasza wytrzymałość spadła do niżej niż pięć procent. Teraz dajemy strzałkę w prawo, aby prędkość nasza była ciut mniejsza. I gdy mamy naszą wytrzymałość już poniżej pięciu procent, musimy w naszym niszczycielu gwiezdnym wlecieć tutaj do hangaru, gdzie pokazuje ten znaczek i zdobywamy trofeum.